Dzień dobry, witamy serdecznie na kanale Emocjonalny, gdzie znajdziecie treści terapeutyczne, życiowe i biznesowe. Cześć Ewa.
Cześć Olu, witajcie słuchaczki, witajcie słuchacze.
W dzisiejszym odcinku kontynuujemy temat komunikacji, a dokładnie będziemy zajmować się emocjami w komunikacji. Ewa nazwała to bardzo ładnie komunikat ty, komunikat ja. E, jakbyś mogła nam to wyjaśnić, bo szczerze mówiąc, nawet ja mam problemy do końca ze złapaniem tej frazy, a jest ona kluczowa w komunikacji.
Tak, tak, kontynuujemy, bo ostatnio mówiłyśmy, że nadawca jest odpowiedzialny za prawidłowe nadanie komunikatu w miarę swoich jak najlepszych możliwości. Dlatego ten temat dzisiaj bardzo często komunikujemy się tak zwanym komunikatem ty, tak? Najkrócej mówiąc, wygląda to tak. Ty zawsze, ty nigdy, ty wszystko.
Czyli skupiamy się na drugiej osobie.
Tak, skupiamy się na drugiej osobie i najczęściej to jest powiązane z emocjami, które my mamy w sobie. I oczywiście emocje sobie miejmy, mamy mieć emocje, możemy mieć emocje, tak? Ale e, komunikat ty nie jest prawidłowy. Mówimy o drugiej osobie, w dodatku nie mówimy o jej zachowaniu, tylko mówimy, że ona jest jakaś. E, przerzucamy na tą drugą osobę odpowiedzialność za to, co my czujemy. E, I w dodatku to jest takie uogólnione, to jest taka uogólniona ocena i nie mówimy, o co nam tak naprawdę chodzi, tak? E, e, przychodzi...
Więc ten nasz przekaz gubi taką precyzję i klarowność.
Tak, tak, tak. E, mówimy na przykład, e, nie wiem, jesteś nieodpowiedzialny, e, ignorujesz mnie. A chodzi o to na przykład, że e, mąż zapomniał kupić ser żółty w sklepie, tak? I e, to może być w sumie mój przykład. Ja bardzo lubię ser żółty, jest istotnym składnikiem <laughs> mojego odżywiania, ale mówiąc, w ogóle mnie lekceważysz, ignorujesz i w ogóle jesteś nieodpowiedzialny, no to on nie będzie miał pojęcia, że mi chodzi o to, że nie kupił sera żółtego, bo po prostu mógł zapomnieć i mógł nawet zapomnieć o tym, że nie wiedzieć o tym, że zapomniał, tak? Natomiast jeżeli...
Albo idźmy, idźmy dalej w tym przykładzie.
Tak,
E, mąż się popatrzy i zapyta, ale o co ci chodzi?
tak, tak,
A ja wtedy odpowiem, jak zwykle zapomniałeś kupić żółty ser.
tak, tak, tak. Ty to, ty to nigdy o mnie nie pomyślisz, bo nawet możemy, Ola, tak, możemy nawet nadal nie powiedzieć o tym, że chodzi nam o ten ser żółty, tylko ty nigdy o mnie nie myślisz, ty zawsze o mnie zapominasz, Ty to jesteś w swoim świecie i różne wyrzuty, nawiasem mówiąc, można by było się nad tymi wyrzutami tam zastanowić, co tam się dzieje w relacji, ale to na marginesie, to nie na dzisiejszy temat.
Tak, ty to zawsze zapominasz. Tak.
Ale no właśnie, że tyle słów wypowiedziałyśmy, a tu nadal nie ma o serze żółtym, tak? Prawidłowy komunikat, zapomniałeś kupić ser. Zdenerwowałam się, bo liczyłam na niego, bo jest potrzebny do dania na dzisiejszy obiad, na przykład, tak?
Hmm.
I to będzie prawidłowe. Natomiast takie emocjonalne wyrzucenie no, emocji, no, które może mieć każdy z nas, to też prawda, ale to na pewno nie jest prawidłowy komunikat. To jest komunikat ty, związany z taką krytyką, oceną, przeniesieniem odpowiedzialności na kogoś, przeniesienie swoich emocji na kogoś i ta osoba nadal nie wie, o co chodzi i następnym razem, razem nie skupi się nad tym, żeby kupić ten ser żółty, tylko nadal nie będzie wiedziała, o co chodzi, będzie miała uczucie, że chyba coś robię źle, nawet zakupów nie umiem zrobić, tak? Też nie o to nam chodzi, <laughs> tak? Tak samo w, komunik- w prawidłowej komunikacji, taki trochę ukryty komunikat ty, trzeba by posprzątać, tak?
<laughs>
W obecności drugiej osoby, tak? To jest taki, mówię, ukryty komunikat ty, bo nadawca tej wypowiedzi chciałby, żeby ta druga osoba, która to słyszy, jest w tym samym pokoju i potencjalnie ma to zrobić, no to ta osoba chciałaby, żeby ta druga trzeba by posprzątać, żeby by posprzątała, ale nie nadaje tego komunikatu jasno do tej osoby, tak? Nawet nie...
Ale to jest prawda, wiesz co, jakbyśmy my stały obydwie w pomieszczeniu, to byś weszła, trzeba by posprzątać, no ja bym się rozejrzała, popatrzyła, no tak, no trzeba, jest bałagan i dalej bym z tym nic nie zrobiła, jeżeli nie byłabym bardzo skupiona, no bo po prostu nie przyszłoby mi do głowy, że kierujesz to do mnie albo do nas i próbujesz znaleźć rozwiązanie. Po prostu stwierdzasz tak, trzeba by posprzątać, ja rozglądam się, no tak, masz rację.
Tak, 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 tak. I a w tym momencie nadawca takiego komunikatu potencjalnie będzie miał pretensje, że tam on, ona mnie nie rozumie, przecież jest bałagan, ja tu mówię, że trzeba by posprzątać, ta osoba w ogóle nie łapie, nie czyta mi w myślach, że to ja mam na myśli, żeby ta, ten, nie wiem, mąż posprzątał, tylko rzucam w eter takie stwierdzenie, to nie jest prawidłowy komunikat, tak? <laughs> Żeby było jasne, bo, bo trzeba by posprzątać, ale co z tego, tak?
Hmm.
To jest też ta trochę taka celowość, to co na, w ostatnim odcinku mówiłyśmy, Ola, nie? Że że mówię to po to, znaczy to oczywiście w, w takiej spontanicznej mowie będzie troszkę inaczej wyglądało, tak?
Tak.
Ale mam na myśli to, że jest w pokoju, nie wiem, bałagan czy brudno, chcę, żebyś posprzątał, chcę, żebyś odkurzył, tak?
I to jest odpowiedzialność za komunikację.
Tak, e, ale i zwróćcie uwagę na to, że w biznesie z zespołami w pracy jest identyczna sytuacja. Możemy wejść, nie wiem, jako szef do biura i powiedzieć wszystko na mojej głowie, jak zwykle, i przejść obrażony przez całe biuro i utonąć pod stertą papierów, albo można zwołać cały zespół, bądź zrobić to indywidualnie i powiedzieć, słuchaj, jesteś odpowiedzialny w pracy za tą i za tą część, te rzeczy nie były zrobione, pozostali też troszkę zignorowali swoje obowiązki, przez to ja musiałam wczoraj do późna zrobić tą część, musiałam zrobić innych, jestem niewyspana, jestem zmęczona.
Mhm.
Czy możemy się umówić w ten sposób, że ty będziesz pilnował swoich obowiązków i dasz mi znać, że są zrobione? Ja tak samo porozmawiam z pozostałymi. Dzięki temu będę mogła pracować przez osiem godzin, a nie przez szesnaście.
Mhm. Tak jest.
Przykładowo, tak? To jest prosta informacja, co się zadziało, dlaczego mi to nie odpowiada, co mi to zrobiło, co możemy z tym zrobić i pytam się od osoby, czy to jest okej, tak?
Tak, tak. I tu już. Mhm.
Czy, czy rozumiesz? I wtedy po prostu no jest od razu rozwiązanie, ale bez emocji. Do niczego się nie nadajesz, zatrudniłam cię po to, ale jak zwykle nie wykonujesz swoich obowiązków, za co ja ci płacę?
Tak, tak. Zobaczcie, to są wyrzuty, to są pretensje.
Mhm.
To jest bardzo powiązane z poczuciem własnej wartości. Powiedziałaś, Ola, prosty komunikat. On nie jest taki prosty. To jest komunikat ja, to co mówiłaś, ale to jeszcze go bym chciała podsumować, bo przejść do niego później, tak, ale y, to jest właśnie to.
Jasne, oczywiście.
To jest proste, jednocześnie nie takie proste, bo jeżeli w jasny sposób wyrażamy siebie, czego chcemy, ujawniamy swoje emocje, ale nie epatujemy tymi emocjami, jesteśmy narażeni na odrzucenie. Dlatego my potencjalnie przechodzimy w komunikat ty, który przenosi właśnie całą taką uwagę, odpowiedzialność, emocje na kogoś, a nie odkrywamy siebie w komunikacie ja, jesteśmy narażeni na odmowę. No i w sumie to jest prawidłowo, bo ktoś może mieć inne zdanie, chcieć coś zrobić, albo nie chcieć coś zrobić, albo później coś zrobić i to też jest w porządku.
Mhm.
Ale dla naszego poczucia własnej wartości bezpieczniejszy jest komunikat ty. No bo to ktoś zrobił źle, bo to jest kogoś wina, bo przez kogoś mam emocje, bo, bo, bo ktoś tam zawalił, tak? Nie odkrywam siebie. I um, jeszcze, żeby tutaj wybrzmiało, w tym komunikacie ty, my często właśnie przenosimy, y, jesteśmy w tym tacy niesprawiedliwi, ale przenosimy całą odpowiedzialność na drugą osobę również za swoje emocje, tak? Że y, zdenerwowałeś mnie, tak? Zirytowałeś mnie, wszystko przez ciebie, przez ciebie źle się czuję, przez ciebie mnie boli brzuch, przez ciebie mnie boli głowa na przykład, tak?
I no to jest tak, że to już mówiłam w poprzednim odcinku, no, że z jednej strony no nas, nasz potencjalny rozmówca no ma nas nie ranić i ma brać pod uwagę, że jesteśmy też człowiekiem, tak? I no różne rzeczy nas tam bolą. Ale my jesteśmy odpowiedzialni za swoje samopoczucie, my jesteśmy odpowiedzialni za swoje zdenerwowanie. Prawidłowo trzeba powiedzieć, ja się zdenerwowałam, ja się źle poczułam, tak?
Hmm.
Ym, I no nie powinno się tego przerzucać na tę drugą stronę, tak? Wszystko na mojej głowie. No to, to wskazuje na niepewne poczucie własnej wartości, bo to jest taka iluzoryczna, ale próba podniesienia swojego poczucia własnej wartości. Wow, wszystko na mojej głowie, jaki jestem w ogóle boss, tak?
Tak, gdyby nie ja, to cała firma by upadła, a może i gospodarka Polski.
Tak. No, dokładnie. I słuchajcie, jeszcze jedno. W komunikacie ty. My często robimy takie manewry różne, które, no właśnie, są powiązane z poczuciem własnej wartości. Chwalimy, ale to nie jest takie prawdziwe chwalenie, tylko takie manipulowanie, tak? No, ty to jesteś mądra, tak? De facto przekaz jest, ty to jesteś głupia. A w ogóle to nam tam jeszcze o coś innego chodzi, że ktoś na przykład popełnił błąd, tak?
Mhm.
Często w komunikacie ty jest taka krytyka, tak? Że Boże, ty to nic nie rozumiesz, tak? Zamiast powiedzieć, o co dokładnie chodzi, no to jest powiedziane, ty to nic nie rozumiesz. Często jest obrażanie, tak? Ty głupku, ty debilu. Przepraszam tutaj za słowa.
Ale zobacz, zobacz jeszcze, Ewa, jak drodzy słuchacze, zobaczcie, co Ewa robi. Ty to nic nie rozumiesz. I zobaczcie, jak jej się mimika i ton głosu też zmienia.
Mhm.
Mówiliśmy o tym poprzednio, że sposób, że ta część komunikacji niewerbalnej jest kluczowa.
Tak.
I gdybyśmy powiedzieli, nie, nie rozumiesz. Ja to mówię spokojnie, nie dodaję słowa nic, nie, nie rozumiesz tego, co akurat mówię i zaczynam tłumaczyć od nowa. Mówię to spokojnie, jestem rozluźniona, nie przewracam oczami, nie, nie robię jakichś dziwnych min, tak?
Mhm.
I komunikat wtedy jest zupełnie inaczej odebrany. A to, co Ewa zrobiła, ty to nic nie rozumiesz.
Tak, mowa ciała się zmieniła.
Zdenerwowanie, tak. Mhm.
Tak, znaczy wyraz twarzy, tak?
Dokładnie.
Mimika się zmieniła, dokładnie, tak? Aha, i e, słuchajcie, jeszcze robimy coś w komunikacie ty, takiego jak orzekanie, tak? Ty to masz wszystko w nosie, ciebie to nic nie interesuje, tak? Ty to zawsze jesteś z głową w chmurach.
Mhm.
A jeżeli takie mamy odczucie, to to pamiętajmy, że to jest nasza interpretacja i trzeba dopytać. Słuchaj, ja tu mówię o rzeczach, które według mnie są ważne, a mam takie odczucie, że ty w ogóle jesteś myślami gdzie indziej. A ktoś powie, a wiesz co, na moment się tam zawiesiłem, bo rzeczywiście myślę o moim psie, bo jest chory, nie? To tak też się może zdarzyć i zobaczcie, ludzkie i to jest zupełnie inna komunikacja, a nie wpadanie w jakieś obrażanie się, w krytykowanie, w takie manipulacyjne, tak, w jakąś taką agresję, takie wszystko albo nic.
Mhm.
To nie jest prawidłowa komunikacja. Hmm?
Mm.
E, I teraz, żeby już tak podsumować to, jak to ma być, to co już troszkę dzisiaj padło, komunikat ja, tak? Czyli, e, no jak nazwa wskazuje, po prostu on ma się zaczynać od ja Ewa, no w, w mowie tak nie powiemy, tak? Ale e, no, że, że mówię w pierwszej osobie liczby pojedynczej, tak? E, mm, komunikat ja może być troszeczkę bardziej złożony, ale według mnie praktyczny jest, jak powiemy, że on się składa z trzech elementów. Mówimy do kogoś o faktach, co się stało. Zrobiłeś coś, nie zrobiłeś coś, zepsułeś coś, tak? Fakty. I tu się trzymamy, żeby faktycznie być obiektywnymi. Druga część, co mi to robi? Emocje. I to jest ta część, gdzie mogę sobie powiedzieć, tak? Zabolało mnie, zrobiło mi się przykro, yy, nie wiem, jestem niewyspana. Mimo wszystko w tym punkcie nie obwiniamy, tak? Bo to też nie chodzi, żeby komuś dowalić, obwinić, tylko mówię, jak ja się czuję, moje emocje. I trzecia część komunikatu ja, tak? E, chcę, żebyś w przyszłości, tak? Chcę, żebyś w przyszłości ym, pamiętał, że w twoim zakresie obowiązków jest to i to i to, tak? Chcę, żebyś w przyszłości wkładał y, szklankę do zmywarki, tak?
Tak, i zobaczcie, tutaj w tym komunikacie mamy zarówno cel, bo wiemy, co chcemy osiągnąć, czyli zmienić czyjeś zachowanie, polepszyć swój, nie wiem, stan życia <laughs> codziennego, ale też mamy bardzo dużą klarowność i nie mamy przerzucenia odpowiedzialności na drugą stronę.
Tak. Tak, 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 tak.
Hmm.
I odbiorca takiego komunikatu ma empatycznie słuchać i zrozumieć, o co chodzi i chcieć być w tym procesie, żeby zrozumieć, o co chodzi, ale no, no też może się nie zgodzić tak naprawdę na to. To już jest tam dalsza część, tak? Ale ma wysłuchać, ma nie czuć się obwiniany, ma nie czuć się krytykowany, ma nie czuć się obrzucony naszymi emocjami.
Tak, a i dodatkowo w momencie, kiedy my to przekazujemy i ty, Ewa, mówisz, ma nie czuć się tak, no ale załóżmy, że zauważymy, że on się tak czuje, to precyzujemy, słuchaj, moja wypowiedź nie ma na celu tego, żebyś ty poczuł się źle.
Tak.
Chciałabym po prostu powiedzieć, co się stało i chciałabym to zmienić w przyszłości. Nie chcę robić z ciebie, nie wiem, ofiary tego złego, jakiegoś ciemiężcę czy kogokolwiek innego, kata, nie wiem.
Tak.
Tak, więc my też mamy mieć tą umiejętność jako mówcy czytania drugiej osoby, jak to się mówi, read the room, tak?
Tak.
Czytania sali.
Mhm.
Po prostu no, odbieramy również komunikaty.
Mhm.
Dlatego w pierwszym odcinku e, wspominałam, że słuchanie jest istotne moim zdaniem zarówno po jednej i po drugiej stronie.
Tak.
Słuchanie, obserwowanie w znaczeniu odbieranie, co się dzieje, jak mój przekaz, e, jakie po prostu ma, jaki odbiór po drugiej stronie, tak? Co się dzieje z emocjami drugiej osoby. To nie jest tak, że my jesteśmy odpowiedzialni za to.
Mhm.
Natomiast jesteśmy odpowiedzialni za klarowność, więc jeżeli wyłapujemy coś, co gubi precyzję tego przekazu, możemy powiedzieć, hej, widzę, że cię to zdenerwowało, nie było to moim celem.
Mhm.
Nie?
Tak, super.
Tak, także polecenie mam dla naszych słuchaczy. Praktykujcie komunikat ja, tak? Co się stało, fakty? Co mi to zrobiło, moje emocje, moje, moje, ale nie obwiniam, nie, nie rzucam na kogoś. Co chcę, żeby się działo w przyszłości.
Hmm. Czyli podsumowując, zawsze zaczynamy od siebie, a dopiero potem patrzymy się na zewnątrz.
Tak jest. <laughs> Tak. Tak jest.
Drodzy słuchacze, myślę, że na dzisiaj już nam wystarczy. Widzimy się ponownie za dwa tygodnie, dalej kontynuując temat komunikacji.
Jeszcze tak.
Z tego, co kojarzę, będziemy rozmawiały o agresji w komunikacji, więc to myślę, że dosyć nośny, trudny, ale często spotykany, spotykany temat. Więc zapraszamy Was za dwa tygodnie. Pamiętajcie o kom- komentowaniu, o udostępnianiu, o lajkowaniu. I dziękuję Ci bardzo, Ewa, za dzisiaj. Do zobaczenia.
Tak jest. O, dzięki Ola, dziękuję słuchaczkom naszym, dziękuję słuchaczom. Do zobaczenia za dwa tygodnie.